Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy się, znaczy powrócą vlogi życiowe. Tak, to już jest sezon drugi vlogów życiowych. Dlaczego przestałem nagrywać vlogi życiowe, a teraz do nich powracam? No po prostu to sytuacja w moim życiu to trochę spowodowali i dlatego powróciłem do nagrania vlogów życiowych. Zresztą na prośby jednego widza, który mnie prosił, żebym nagrywał po prostu dalej vlogi życiowe, bo na przykład w vlogach życiowych, jak ja do tej pory wam mówiłem porady i taką motywację dawałem wam, bo się przekonałem i wam dawałem jakąś motywację, to wy byliście z tego szczęśliwi, dumni. No i dlatego jeden z widzów mnie poprosił, żebym kontynuował vlogi życiowe. Także spełniam ten obowiązek i nagrywam ci szczególnie vlogi życiowe. Jeśli wy chcecie, żebym dalej kontynuował vlogi życiowe, no to zostawcie łapę w górę, subskrypcję, no i napiszcie komentarz przede wszystkim, nie to że łapa i sub, tylko przede wszystkim po tym filmiku napiszcie komentarz, że chcecie vlogi życiowe. No, ja już nie przedłużam i w dzisiejszym vlogu opowiem wam, jak się zmieniło moje życie, jak zmieniłem szkołę. Chciałem zrobić przejście, ale dobra, bo będę miał się za dużo montowania, a więc szybciutko wam opowiem, jak się zmieniło moje życie, jak zmieniłem szkołę. Otóż to, że byłem w podstawówce w 8 klasie. Jak ja byłem w 8 klasie, no to poznałem, krótko mówiąc, dziewczynę.
Między nami to tak raz dobrze się układało, a raz źle. Źle to było z jednego powodu. Źle było dlatego, że między nami się wpierniczali dwie osoby. Te osoby to byli jej wychowawczynia i jej rodzice. Jej rodzice. Przez to, jak ja zmieniłem szkołę, pod koniec roku, jak kończyłem szkołę, było wspaniale. Lecz wakacje stęsknione. Po wakacjach było tak, że mogłem odwiedzić podstawówkę, więc w każdym wolnym momencie odwiedziłem szkołę, podstawówkę. Stało tam to mnie. Wtedy był ze mną mój przyjaciel, za co ci bardzo dziękuję, że w tamtych chwilach jeździł ze mną do podstawówki, bo sam bym mógł nie dać rady. No. Ale to było tak pod koniec września. Pod koniec września, kiedy my rozstaliśmy, czekać. To było pod koniec września, kiedy myśmy się rozstali. Z powodu, że powiedziała mi, że nie możemy ze sobą się spotykać. Nie możemy ze sobą się spotykać, to prawie jakby usłyszał zrywam z tobą, tylko w innym znaczeniu, nie? I wtedy zrozumiałem, że jest to koniec. Chociaż były takie chwile, że może powrócę do siebie, może tego. Były takie chwile, że naprawdę chcę jeszcze ją odzyskać, ale jak już to zrujnowało się jak domek z kart.
Raz zrobiłem naprawdę głupią rzecz. Taką, że już zapiłem smutki. Chociaż to nie za bardzo mi to pomogło. No i jakoś później od czasu do czasu już, nie od czasu do czasu, tylko z dnia na dzień zbierałem się miedzi, zbierałem sobie siły i motywację dalej, żeby zapomnieć o niej. Żeby zapomnieć o niej. No. Chociaż i do tej pory mamy listopad. Minęło dopiero 2 miesiące, jak mi się rozstali i ciągle prawie nie mogę o niej zapomnieć, ale jakby zapominam, ale tak bardzo ciężko. I ten filmik, jak teraz wam nagrywam i opowiadam wam o tym wszystkim, no to po prostu mi łezka wokół się kręci. No. Dobra. To także widzieliście, co było przez ten czas, jak zmieniałem szkołę z podstawówki na zawodówkę. Jak już doszłem do zawodówki od września. Jest było nawet fajnie. Się zdawała, że to jest no w porządku klasa, że może da się radę wytrzymać. Lecz z dnia na dzień było coraz gorzej. Było coraz gorzej. Mianowicie nasza klasa się rozwala. Przez to, że przez nieszczęśliwy, jak to powiedzieć, no przez nieszczęśliwą osobę, która jest zakochana. Przez jedną koleżankę. No. Jedna koleżanka jest zakochana w koledze, który ma już dziewczynę. A co za tym idzie? Ona oczywiście nie potrafi tego zrozumieć. No, ona nie potrafi tego zrozumieć.
I przez to są same problemy, bo zachowuje się czasem jak małe dziecko. Według mnie to ona powinna być w podstawówce, a nie do zawodówki. Jakim cudem oni tam takich osób jak ona i w ogóle inne dopuszczają do zawodówki, to ja nie wiem, no. Były takie momenty, że po prostu miałem tego dość i zacząłem już coś z tym działać. Mianowicie zostałem gospodarzem klasy i jestem do tej pory i już muszę, no jak to się mówi, już miałem tego dość i zacząłem to zgłaszać dla wychowawcy, dla psychologa. Wiesz, to mnie ignorowali. No nie wiem, może ciut wychowawca, bo była taka lekcja, że ja powiedziałem, jak ona się zachowuje, że gada ciągle o nim, że patrzy się na niego, tak, że patrzy, to rozprasza innym, no, bo weź tu skup się na lekcji, kiedy ty piszesz, patrzysz na tablicę, ona siedzi się patrzy na niego, no normalnie to w nerwica mnie bierze i to solidnie. No, później to zgłaszam dla psychologa, bo chyba za trzecim razem dopiero jak ja poszłem i powiedziałem stanowczo, że już nie wytrzymam z nią, no to dopiero pani psycholog zawołała mnie i ją na rozmowę, no i wyjaśniliśmy, no oczywiście, no jak to w świecie było, że kobiety mają większe prawa. No i trochę pedagog, psycholog stanęła po jej stronie. No i dał jeszcze mi kurwa ultimatum, że mam do niej się nie zbliżać, mam jej nie zabraniać kontaktu z innymi osobami, szczególnie z tym kolegą, w którym ona jest zakochana. Jak ja kurde im nie zabraniałem, nie? I mam dać im spokój. Pff, chore to jest trochę, nie? Ale taki to jest świat. No. Łukaszenko, a co tu jest? O, bimber.
Sorry, musiałem się napić. Jak pomyślałem o swojej klasie. No i też nie ukrywam, jak wam na początku filmiku opowiadałem, że straciłem dziewczynę tak we wrześniu, nie, to było już w październiku, no to po prostu na praktykach ją straciłem. No bo po prostu się podobała mi i tyle. Ona ciągle woli latać za chłopakiem, który już z mojego punktu widzenia potrafi zrobić krzywdę. Ja trochę jemu się nie dziwię, no bo też z nią nie wytrzymuję. No tak to więc tyle. Jest godzina 5:33, a ja wam nagrywam filmiki, które pewnie z moich widzów jeszcze śpią. No. Ale cóż no. I cóż ja wam jeszcze mogę powiedzieć, jak się zmieniło moje życie, jak zmieniłem szkołę. No już jest jakoś normalnie. Byłoby jeszcze lepiej, jakby trochę moja klasa się uspokoiła. Szczególnie ona, bo ona tak rozdupca klasę, że w głowie to się nie mieści. Że w głowie to się nie mieści. No. No i cóż, no. Jakoś tak to leci. A jeszcze były takie chwile, że po prostu musiałem zmienić. Po prostu miałem takie myśli, taką ochotę, że po prostu chciałem zmienić klasę. Chciałem zmienić klasę, chciałem już iść do sekretariatu powiedzieć, że dajcie mi kurwa inną klasę, bo ja w tej to ja zwariuję.
No. Tylko jest w tym jeden problem, że ja jestem po podstawówce. Że ja skończyłem podstawówkę, żebym skończył gimnazjum, no to jeszcze mógłbym się starać zmienić klasę, czy tam zawód nawet. Ale że ja skończyłem podstawówkę, a reszta klas to chyba jest po gimnazjum, tylko moja jako patologiczna klasa tylko jest po podstawówce. Te, którzy skończyli podstawówkę. Ale jak będzie ciągle tak, bo już wrzesień, październik, listopad, 3 miesiące się morduję z tym. 3 miesiące z tym się morduję. No. Jak będzie taka ochota, no to po prostu chyba postaram się zmienić klasę. No i tyle. No. No tak nie wiem, czy ktoś ogląda moje filmiki do końca, czy już dawno zasnął. No. Ja i tak już wam nie przedłużam. Chciałem, nie wiem, czy nagrywać wam trochę dłuższe filmiki, ale nie za długie. Czy długie, czy krótkie. No a nagrywam jak wyjdzie, tak wyjdzie. Także już ja wam nie zamęczam, jeśli wam filmik się spodobał, to zostawcie łapę w górę, subskrypcja i komentarz oraz dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. A jak nie, to zerkacie na mój kanał od czasu do czasu, czy nowych filmików nie ma. Trzymajcie się ciepło. Na razie.